A naszym graczem jest teraz pani Katarzyna Marczyk, studentka Politechniki z Elbląga.
Jestem osobą konkretną, będę tak licytowała, żebym to ja była na górze i mam nadzieję, że mi się to uda.
Witam pani Kasiu, dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Która z was gra, która z was kibicuje?
Kasia gra, ja kibicuję.
Takie same.
Takie same.
Siostry bliźniaczki, tak? I jaka różnica jest między wami?
Siostry bliźniaczki. Taka, że jestem starsza o pięć minut.
Pięć minut. I dlatego pani gra.
Tak. Tak, oczywiście.
W porządku, w takim razie brawa dla siostry. Jak ma na imię siostra?
Siostra ma na imię Agata.
Agata, siostra Agata, siostra Katarzyna, siostra Katarzyna gra.
Tak.
Starsza, minut pięć. To zaczynamy.
Zgadza się.
Zaczynamy grę. Tak pięć minut to pięć kopert. Proszę bardzo, najlepszy.
Więc tak, zacznę od daty urodzin mojej siostry, czyli piętnaście.
Czyjej? Czyli pierwszeństwo ma pani Agata. Jakby się na przykład pani urodziła e, siostra, pani Agata, na przykład za trzy dwunasta, a pani dwie po dwunastej, byście mieli dwie daty.
By był problem.
No właśnie, a tak to luzik.
Luzik.
Tego samego dnia.
Tak.
Proszę, siostra Agata.
Czternaście.
Tak mówiła pani, czternaście od początku, tak?
Nie, na początku była piętnastka.
No właśnie. To weźmy najpierw piętnastkę, dobrze?
Dobrze. Tak.
Bo to jest piętnasty, tak?
Tak.
A czternastka też, czy nie? Bo wy już widzę, że dwie gracie, dobrze.
Tak, ma iść. Czternastka. <laughs>
<laughs> Okej. A to data pani, tak? Nie, to nie, właśnie, właśnie.
To nie, to nie jest właśnie data, nie wiem czemu wybrała.
No właśnie, bo tak to by było, gdyby to ta dwunasta, prawda?
Tak.
Co dalej?
Teraz ja wybieram zupełnie przypadkową, siedemnastkę poproszę.
Bardzo proszę. Co teraz?
Teraz,
No coś lepszego pani weźmie. Bo na razie marne bierzecie, no.
myśli pan? dwadzieścia sześć poproszę. To jest ta lepsza.
No, no. Powiedzmy.
I teraz niech siostra wybierze.
I ostatnia super. Pani Agato, super koperta, super.
Super wybierz. czterdzieści dwa poproszę.
No jej. No dobrze, mamy komplet, zapraszam na fotel gracza.
Mamy.
Dlaczego akurat pani, a nie pani Agata? Czy pani jest lepsza z wiedzy, czy z licytacji? Jaki tu podział jest?
Ja jestem lepsza z licytacji.
Rozumiem. A co z tą wiedzą?
A z tą wiedzą zawsze siostra była lepsza. I mi pomagała.
Mhm. No, a jak pani żadnej nie wygra? To co z tą licytacją?
Ale pan jest... Nie no, chyba tak źle to nie będzie.
Nie, no nie powinno. Nie powinno.
Też tak myślę.
Jedziemy, żeby mieć za sobą tą wiedzę, dobrze?
Tak.
Proszę bardzo, to pierwsze pytanie dla pani Kasi.
A na egzaminach zdarzało się, że siostra szła za panią, jak z wiedzy lepsza?
Muszę odpowiadać na to pytanie. <laughs>
<laughs> Powiedzmy, że nie.
Powiedzmy, że nie.
Jak nazywamy dobrowolną rezygnację ze spożywania pokarmów z powodów religijnych? Która koperta?
Koperta numer piętnaście.
Proszę bardzo. Dieta, anoreksja, post czy jadłowstręt?
Więc pierwszą kopertę wygram. Oczywiście odpowiedź C, post.
Oczywiście. Proszę bardzo, piętnastka jest pani. To w wielu religiach to jest taka pobożna e, praktyka, nie dotyczy tylko chrześcijan.
Tak.
Piętnastka wygrana, cztery jeszcze do wzięcia i jedziemy dalej. Nieźle, nieźle.
Jedziemy.
Drugie pytanie dla pani Katarzyny. Kto zagrał tytułową rolę w filmie Eddie? Która koperta?
Może numer siedemnaście.
Proszę, widziała pani film?
Nie widziałam.
Filip, ale historię pani zna. Czy nie zupełnie? Nie. Filip <laughs> Łobodziński, Piotr Trzaskalski, Krzysztof Ptak czy Henryk Gołębiewski? Proszę nie patrzeć na siostrę. Siostra wie.
No.
Który wariant?
Nie wie. Postawię na D, Henryk Gołębiewski.
W jakim serialu rozpoczynał swoją karierę w młodości?
Podróż za jeden uśmiech?
Brawo!
No.
Proszę bardzo, siedemnastka to już pani koperta.
No.
Dwie wzięte, jeszcze trzy może pani wygrać. I kolejne pytanie. W którym wieku wojsko polskie po raz pierwszy wkroczyło do Moskwy? Najpierw koperta.
Numer czternaście poproszę.
Proszę bardzo. W piętnastym, szesnastym, siedemnastym czy osiemnastym?
Może odpowiedź B w wieku szesnastym.
Troszkę później, tysiąc sześćset dziesiąty.
siedemnastym.
siedemnastym, a po raz drugi z Napoleonem.
Trudno.
Proszę bardzo, czternastka do niszczarki.
Ciężko się jest z nią rozstawać.
W porządku, jedna zniszczona, ale dwie wygrane i jeszcze może pani mieć dwie koperty.
Dwie są.
Oto przedostatnie pytanie dla pani Kasi. Na którym kontynencie leżą państwa Mali, Czad i Kongo? Najpierw koperta.
czterdzieści dwa poproszę.
Proszę. W Afryce, w Azji, w Ameryce czy w Oceanii?
Odpowiedź A w Afryce.
Oczywiście.
Proszę bardzo, to już pani koperta.
Dziękuję.
I teraz będzie pani walczyła ostro o kopertę numer dwadzieścia sześć. Oto ostatnie pytanie dla pani Katarzyny. Które z tych miast nie należy do Wielkopolski? Kalisz, Rzeszów, Poznań czy Gniezno?
Odpowiedź A. Kalisz?
Siostra Agata?
Chyba Gniezno.
Bardziej Rzeszów, bo to jest w Małopolsce.
No trudno.
Odpowiedź B. Proszę bardzo, do niszczarki. I na środek te koperty poproszę. Trzy koperty wygrane, pani Katarzyno. No i teraz pani jest dobra w licytacji, prawda? Ale trzy koperty są, niezły wynik.
No, mam nadzieję.
Mógł być lepszy, ale mógł być i gorszy.
No tak.
Powyżej średniej.
Cieszę się.
I co teraz?
No i teraz licytujemy.
Proszę uprzejmie.
Więc za trzy koperty dwadzieścia tysięcy bym chciała.
A pamięta pani, jak pani wybierała te koperty?
Pamiętam.
Że mówiłem, że lepiej strzelać? Na teraz dwadzieścia tysięcy.
No wie pan. Ale ja nie wiem, co jest w środku.
No, ja wiem, niestety.
Tak źle?
Źle, no, bardzo źle.
Hmm. No to niech pan zaproponuje kwotę.
Tysiąc za każdą. I tak, wygórowana cena, trzy tysiące komplecik.
Nie, no to wolę wziąć koperty.
Już daje więcej niż tam jest.
Nie.
No tak.
Jakoś panu nie wierzę.
Jak tak miło się siedzi, to mogę od razu pokazać, co tam jest.
To niech pan pokaże.
Którą?
Siedemnastka.
Proszę, spójrzmy. Sama pani wybiera, prawda? Ja nawet nie musiałem wybierać, tak?
Tak.
Ile jest? Głośno.
Zero.
Właśnie. Zero. Chce pani dalej sprawdzać?
Tak.
Trzy tysiące aktualne.
Ale ja chcę sprawdzić.
Którą? Dowolną.
Czterdzieści dwa.
Proszę bardzo.
Albo może piętnastkę.
Też bardzo proszę. Cóż tam mamy za niespodziankę?
Dwa tysiące.
No, dwa tysiące. I to jest jedyna dobra koperta. Połóżmy. A daje trzy tysiące, więcej niż tam jest.
Nie, to ja jednak zdecyduję się wziąć koperty.
Bierze pani koperty, tak?
No tak myślę.
A jaka cena za wszystkie trzy?
Pięć tysięcy.
Zgoda. Proszę, pięć tysięcy.
Się miło z panią gra, tak konkretnie po prostu.
Tak, jestem osobą konkretną.
Bardzo to lubię. Proszę bardzo. Tu mamy pięć tysięcy i koperty moje, tak?
Agata, co myślisz?
Tak, Kasia.
Siostra pierwszy raz się ze mną zgadza. To jest <laughs> niepokojące.
Warto było przyjechać.
To jest niepokojące.
No pani musi zadecydować teraz.
Tak, ty decyduj.
Ja mam decydować? Ufać panu czy nie? Oto jest pytanie. A mam takie pytanie, czy jest tam w tej czterdziestce, w tej kopercie czterdzieści dwa minusik?
Nie ma. Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Nie ma minusa?
Szyb, szybciej powiedziałem, niż pani zapytała. <laughs>
Ani pięćdziesiąt, ani sto procent. Nie ma minusa.
Nie ma. Widzi pani, jak ze mną prosto.
No z panem bardzo. To ile jest?
Kasia, zaufaj panu Krzysztofowi, ale podejmij decyzję. Myślę, że nie ma tam minusa, ale decyzja należy do ciebie.
Nie ma, nie ma.
Nie ma minusa.
Ja bym uwierzyła, ale ty zdecyduj, co będzie lepsze.
Uwierzyłabyś?
Tak.
Czyli lepiej brać gotówkę, tak?
Ty masz lepszą intuicję, zawsze miałaś ode mnie.
No ale nie mam lepszej, zobacz.
No. Ponieważ nie ma minusa, lepiej wziąć gotówkę. Tak?
Tak.
No, też tak sądzę. Ponieważ tam nie ma minusa, to trzeba wziąć gotówkę.
Chyba że Kasia chcesz zaryzykować i wziąć tą kopertę.
Kto, kto nie ryzykuje, ten nie ma.
Nie pije szampana.
Właśnie. A ja nie piję. <laughs>
<laughs> Pani nie ryzykuje, dlatego. <laughs> Dlatego pani nie pije szampana.
Ja bym zaryzykowała i wzięła tą czterdzieści dwa.
Ja po poprę każdą twoją decyzję.
Tak, bo tu nie siedzisz.
Obojętnie co zadecydujesz, i tak będzie dobrze. W końcu jesteśmy tutaj dla zabawy.
Panie Krzysztofie, minusa nie ma.
Nie ma minusa.
Ani minus pięćdziesiąt, ani sto procent.
Ani pół.
Więc ja bym się skłoniła do kopert. Myślę, że wezmę kopertę w takim razie.
No a co z tymi pięcioma tysiącami?
Fajnie jest tyle mieć, ale przyjechałam tutaj, żeby grać i żeby ryzykować. Może uda mi się akurat wygrać sześć tysięcy, a nie pięć.
Uff, naprawdę?
No tak myślę.
Może się uda pani sześć.
Może mi się uda.
To co? Koperty?
Tak, koperty.
Proszę bardzo, proszę mi oddać pięć tysięcy.
Proszę.
Z ciężkim sercem.
Dziękuję i proszę bardzo, oddaję pani koperty, prawda?
Tak.
Mówiłem, że tam nie ma minusa żadnego.
Tak. Tak pan mówił.
I mówiłem prawdę.
No to cieszę się bardzo.
Ale może być tam zero.
No trudno, wyjdę z dwoma tysiącami, nie będzie problemu. Na podróż mi starczy, wrócę do domu jeszcze. Na prezenty też starczy dla rodziny.
A nie lepiej wziąć pięć tysięcy na prezenty?
Zależy dla kogo, ja mam jednak duszę hazardzisty. I ryzyko jest u mnie wpisane w życie, także tak.
Ma pani duszę hazardzisty, tak? To ja w takim razie daję tysiąc, tak jak pani chciała, i pani się udało sześć tysięcy wygrać.
No to świetnie.
Proszę tysiąc do studia. Dziękuję bardzo. I teraz tak, sześć tysięcy pani i koperty moje, tak?
Ja już nic nie wiem.
Powiem, że jestem pod wrażeniem.
<laughs>
Rzeczywiście pani ma duszę hazardzisty.
No przyjechałam dla dobrej zabawy.
No, bo udało się pani, udało się pani tysiąc wynegocjować więcej.
No właśnie, to już jest coś.
To nie każdemu się udaje tak.
Tak pan mówi?
Że tak, mówi tysiąc, od razu prowadzący daje na prezenty.
To tu już mam sześć tysięcy, tak?
Dokładnie.
Kasia, ja bym wzięła pieniądze.
No. Pani Agata przy pięciu już by wzięła.
Ale wiem, że ty i tak mnie nie posłuchasz, więc decyduj.
Ale ja mam pytanie.
Tak.
Czy siostra dobrze mi radzi?
Czy siostra życzyłaby pani źle?
Nie wiedząc o tym, może i się to zdarzyć.
Może się jej zdarzyć, tak?
No tak myślę.
No, pani lepiej zna siostrę swoją niż ja.
Ja nie wiem właśnie, czy ja ją znam w tej chwili.
No jak to? Teraz jak pani ma kasę, to już pani nie chce znać siostry, tak?
No właśnie.
Teraz już pani nie zna, jak pani ma sześć tysięcy.
Wyszło szydło z worka.
Sprytnie. Tak to jeszcze znała, jak nic nie miała przed programem.
Ale siostrę, z siostrą i tak będę się musiała na połowę podzielić, więc no na pół, inaczej by ze mną nie przyjechała przecież.
Na pół lecicie, tak? No. Czyli po trzy tysiące. Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, obiecująco to brzmi.
Pani Kasiu,
Tak.
ja widzę, że tak w licytacji to pani tak średnio.
Średnio na jeża.
No. Może niech pani weźmie te sześć tysięcy, żeby gorzej pani wyszła. Bo ja tak czuję, że jak trochę nacisnę, to pani taniej to odda wszystko.
Agata?
Kasia, weź te sześć tysięcy.
Ty tylko weź te sześć tysięcy i weź te sześć tysięcy. Ja bym się jednak skłaniała ku tej czterdzieści dwa kopercie. Tak myślę. Nie ma minusa, dwa tysiące są.
Na co z siostrą, prawda? Dobrze pytam?
To siostra wtedy dostanie dziesięć procent.
Wychodziłaś.
Czyli pani dostanie dwieście złotych. Słyszała pani, miało być pół na pół.
Trudno.
Jak tu jest zero czterdzieści dwa, no to dziesięć procent to dwa tysiące dwieście.
Dobre i to.
Czyli sprytnie pani Kasia weźmie sobie tysiąc osiemset, a pani da dwieście. A jest możliwość po trzy tysiące.
Nie, ja jednak zaryzykuję i wezmę kopertę numer czterdzieści dwa i te dwie pozostałe. Jestem starsza o pięć minut, ja decyduję.
Dobrze. Dobrze.
Tak.
To co, otwieram czterdzieści dwa?
No otwieramy.
Mówiłem, im dłużej pani posiedzi, tym gorzej dla pani wyjdzie.
No trudno, wyjdę z dwoma tysiącami. Też będę zadowolona. Fajnie mi się przynajmniej grało.
A ja radzę wziąć sześć.
I tak, i tak będziemy zadowolone.
Tak. Też tak myślę. Dwa tysiące, dużo pieniędzy jak dla mnie.
Ale mnie będzie przykro.
Tak mnie pan polubił?
No. Dwie fajne siostry. Zgrana, fajna ekipa, miłe dziewczyny. A siostra tylko dwieście złotych dostanie. No to zmartwiłem się.
Co robimy?
Kopertę.
Wziąć kopertę?
Tak.
Siostra już ma takie samo zdanie jak ja, więc bierzemy koperty.
Pani Agato.
Tak?
I pani jest przeciwko mnie teraz.
No właśnie, lepiej z siostrą jednak chyba trzymać.
<laughs>
Zawsze to rodzina! Także wybaczy mi pan Krzysztof.
No tam zero jest.
No trudno. Dwa tysiące.
To może dołożę tysiąc, no. Żeby koperty nie otwierać.
O, to może to rozważę.
Tak?
Rozważę to.
Ale ile siostra dostanie wtedy? Trzy i pół? Na pół. Będzie siedem.
Nawet trzy sześćset dostanie.
O!
No.
Jako prezent trzy sześćset. Jedyna siostra.
Pamiętaj, że ty to na antenie mówisz.
No właśnie pani, ja słyszę. To co, tysiaka dołożę?
Tak.
I pani odda mi tą kopertę.
Rozważę to.
To proszę teraz rozważyć.
Co robimy?
Nie wiem, no ja bym obstawiała jednak tą kopertę teraz już.
A pan Krzysztof mi radzi, żebym oddała kopertę.
No ja tu ro robię, robię co mogę dla pani, pani Agato. To już pani podwyższam stawkę, no tak, negocjuję za panią te.
Tak?
Bo jak zobaczyłem, usłyszałem, że pani dwieście złotych dostanie, taka fajna dziewczyna, to mi się przykro zrobiło. A tak już wynegocjowałem więcej niż pięćdziesiąt procent.
I jest mi bardzo, niezmiernie miło z tego powodu.
No, to już naprawdę sukces.
No, dla pani. Co, że pięć minut starsza, to tak drastycznie tutaj ma się z panią rozprawić? No nie.
No właśnie. Dobrze, Kasia, podejmij decyzję.
Ja zawsze po stronie młodszych.
Dobrze, siedem tysięcy i oddaję kopertę.
Proszę, tysiąc złotych. Trzy siedemset dla pani Agaty.
Trzy sześćset mówiłam.
No dobra. Proszę bardzo, tu mamy siedem tysięcy i koperty są moje, tak?
No tak.
I na tym zakończymy grę.
No zawsze możemy jeszcze coś zmienić.
Zaraz się naskarżę siostrze.
Kasia, weź te siedem tysięcy.
O. Słyszy pani? Jest po mojej stronie teraz.
Podejmij konkretną decyzję, tak.
Wziąć siedem tysięcy? Ta koperta mnie korci.
Weź pieniądze.
Zaryzykuję i wezmę kopertę.
Tak?
Tak.
Pani Agata?
Ja się zgadzam. Jak najbardziej. Weź, Kasia, tą kopertę i...
Teraz już jest po mojej stronie.
Tak.
Jak będzie zero, to ile dostanie siostra?
dwieście złotych.
Zgadza się pani, pani Agato?
Tak. No Kasia, weź już tą kopertę.
Otwieramy?
Tak, otwieramy.
Decyzja podjęta. Otwieramy kopertę.
Dobrze, a może zrobimy na moich warunkach, dobra?
Tak.
Bo tu jest siedem tysięcy.
Tak. Dużo pieniędzy.
Dorzucę jeszcze trzy tysiące. Ale...
Ale? Wiedziałam, że będzie to ale.
Bo ciągle ta siostra mi po głowie chodzi, że dwieście złotych będzie miała. Bo dlaczego jak będzie dwa tysiące, to nie na pół, nie po tysiąc. Tylko dwieście.
To ja panu wyjawię.
No.
Ona ma większe stypendium naukowe i ma więcej na koncie. Ona będzie zadowolona nawet jak dostanie dwieście złotych. A zawsze mogę rozważyć.
No ale chyba na... No ale na to większe stypendium chyba też zasłużyła, prawda, pani Agato?
Zgadza się?
No.
A teraz to się pani zemści, że ma większą wiedzę, że się dobrze
Nie, nie, to nie
Nie, no
uczy?
tak.
nigdy ze sobą nie rywalizowałyśmy.
Nie wypada tak.
My ze sobą nie, nie rywalizujemy, także...
No to mówię, dorzucam trzy tysiące, będzie dziesięć tysięcy.
Tak.
Pod warunkiem, że siostra dostanie, nie, więcej.
Że dostanie połowę. I ja mam to panu obiecać.
Dostanie sześć tysięcy, a pani cztery.
Ja mam to panu obiecać.
Pod tym warunkiem dorzucę, tak. Bo ja po stronie młodszych zawsze jestem.
A to tylko pięć minut różnicy. Panie Krzysztofie.
A. No widzę, jak panią pani terroryzuje, przecież to już widzę. Dlatego stoję tu po stronie siostry Agaty. Ona dostanie sześć, a pani cztery. Jak pani mi obieca, dorzucę.
Chcesz te sześć tysięcy?
No podejmij, Kasia, w końcu tą decyzję i weź te dziesięć tysięcy.
Dobrze. Wezmę dziesięć tysięcy, Agata dostaje sześć, ja biorę cztery.
Wszyscy słyszeli? Proszę, trzy tysiące do studia. Proszę bardzo, dorzucam jeszcze trzy tysiące. Teraz ma pani po swojej stronie dziesięć tysięcy. A koperty są moje, tak?
Tak, tak.
Tak naprawdę z tymi pieniędzmi oczywiście zrobicie jak chcecie, prawda?
Tak.
Nie tylko chciałem usłyszeć tak od pani tą zgodę, nie? Że sześć dla siostry Agaty. Ja się cieszę, że się pani zgodziła. Chce pani zobaczyć, co jest czterdzieści dwa?
Chcę, jeżeli można.
Co pani tak tanio mi sprzedała? Ale z uśmiechem będzie, dobrze?
Z uśmiechem jak najbardziej.
Nawet jak tam jest sto tysięcy.
Nawet jak tam jest sto tysięcy, no trudno.
Proszę bardzo, to sprawdźmy. Jak pani otworzy,
I z uśmiechem to dostanę to zero na pamiątkę.
to tą kopertę pani nie, nie zniszczy, tylko sobie zostawi na pamiątkę bez czeku. Bo to będzie przypominało pani naszą grę.
Już się boję. Na pewno.
Ta koperta czterdzieści dwa. Tak zrobimy? A zniszczymy tylko czek z uśmiechem.
Tak zrobimy. Dobrze.
To najpierw może tak, zniszczmy te dwie, żeby nam się nie plątały, proszę. Z czekiem do niszczary. Proszę, te dwa tysiące też. I teraz otwieramy czterdzieści dwa.
Uff.
No otwórz, Kasia.
Ile? <laughs>
Zero.
Miałam szczęście.
I to zero na pamiątkę, prawda?
To czek mam zniszczyć, kopertę sobie wziąć?
Nie, na pamiątkę, proszę sobie wziąć.
Dziękuję bardzo. Super.
Mówiłem, że tam jest zero?
No mówił pan, mówił.
Ile siostra dostanie?
Sześć tysięcy. Zadzwoni do pana i panu to powie.
I super, proszę bardzo, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
To życzę fajnych prezentów, jest za co kupować.
Będą fajne. Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Super, nie? Super. Zero.
Pan Krzysztof Ibisz jest świetnym negocjatorem. Bardzo dobrze mi doradził, dzięki niemu zdobyłam aż dziesięć tysięcy, a tak wyszłabym z dwoma tysiącami.
Państwa również zapraszamy tutaj do studia, do Gry w ciemno. S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Do zobaczenia w kolejnym programie. Dziękuję również. Do widzenia.